Cześć, w tym filmie wykorzystam Perplexity, by pokazać Ci, jak szybko wygenerować prezentację, wykorzystując framework Reveal kropka J S. W poprzednim filmie wygenerowałem plan prezentacji według prompta, który możesz, z którym możesz zapoznać się tutaj. W tym filmie wykorzystam wynik tego wyszukiwania Perplexity do tego, żeby wygenerować kod y, prezentacji we frameworku Reveal kropka J S. Wklejam więc prompt: przygotuj prezentację w Reveal kropka J S, ciemny motyw, duża czcionka, przykłady kodu z odpowiednim formatowaniem, prosty układ, dodaj animowane fragmenty dla lepszego zaangażowania odbiorców. Prezentacja powinna być responsywna, to znaczy dobrze wyglądać na komputerze i na urządzeniach mobilnych. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego dodałem niektóre z tych elementów. Ciemny motyw, dlatego że zauważyłem, często otrzymywałem prezentację w jasnym motywie. Ja wolę jednak motyw ciemny, ze względu na to, że mniej męczy wzrok, jestem do tego bardziej przyzwyczajony. No cóż, zobaczmy, co zostanie wygenerowane dla nas. Perplexity oczywiście według kroków, które sobie obrało, wykonuje kolejne czynności. Szuka informacji o Reveal kropka J S, także mamy tutaj zapoznanie się z tym, jak ten framework wygląda, jak ten framework działa. Ok, teraz szuka informacji o tym, jak prezentacja powinna wyglądać na desktopie i na urządzeniach mobilnych. Ok, zbieranie informacji i mamy wynik. Ok, struktura prezentacji. Mm, nie do końca to, co chciałem, ze względu na to, że tutaj mamy X M L, ok. No, można powiedzieć, że e, jest to dobra prezentacja H T M L, chociaż nie mam tutaj podświetlenia. Wydaje mi się, że gdybyśmy mieli tutaj H T M L, otrzymalibyśmy odpowiednie podświetlenie składni. Struktura prezentacji, popularny O R M w Nest kropka J S. Dlaczego Prisma? Ok, mamy poszczególne sekcje. W Reveal kropka J S sekcje tworzą e, poszczególne slajdy. Mamy więc slajd drugi, slajd trzeci, trzeci, a nawet czwarty. Mamy kolejny, mamy tu kawałki kodu. Faktycznie to są te kawałki kodu, które wcześniej mieliśmy w poprzedniej odpowiedzi. Zastanawia mnie, czy ta klasa Language Prisma będzie odpowiednią klasą, bo nie wiem, czy ona jest obsługiwana, ale okej, myślę, że ten schemat może zostać wyświetlony odpowiednio. Okej, no dobrze, fajnie, tylko że mamy bardzo pofragmentowaną odpowiedź. To zmodyfikujmy to jako jeden spójny kawałek kodu. Sprawdźmy, czy to zadziała.
Ok, tutaj pewne wnioskowanie i określenie mojej intencji. Ok, i oto kompletna prezentacja w jednym pliku H T M L z użyciem Reveal kropka J S. Ok, tu te style oraz ten motyw um, ciemny, tak samo jak Highlight kropka J S i Reveal kropka J S, są na dole strony, więc będą załadowane później. Ok. Klikamy kopiuj. Następnie przechodzimy do Visual Studio Code, new file. Sprawdźmy. Create new file. Dobrze. E, text file. Mm, Ok, niech będzie na razie to text file. I ok, zobaczmy, co z tego wyniknie. Zamknę okno czatu, nie jest nam potrzebne. No, nic tu się nie wydarzyło. Dlaczego tak jest? To zaraz zobaczymy. Spróbuję otworzyć Chrome i zobaczyć, co mamy w konsoli. Unexpected token export. Ale to są e, rzeczy z Visual Studio Code chyba pochodzące. Zobaczmy, reveal zoom not defined. Ok. No cóż, mamy taki problem i możemy teraz, co możemy z tym zrobić? Jak widzisz, mm, to, co wygenerowało w Perplexity, niekoniecznie jest działającym kodem. I żeby to naprawić, przejdźmy do okna e, GitHub Copilot i spróbujmy powiedzieć slash fix uncaught reference error, reveal zoom is not defined. Chodzi o to, że plugin Reveal Zoom nie, nie jest nigdzie zaimportowany, nie jest w żaden sposób z, pobrany. I zobaczmy, co, co będzie z tego. Kliku, klikam aplikuj zmiany. I co się stało? Zostały dodane nowe pliki. Nawet więcej niż chciałem. Added optional but useful plugins, czyli zrobił nawet więcej. GitHub Copilot zrobił nawet dla nas więcej niż, e, niż oczekiwaliśmy. Dobrze, spróbujmy tak, jak jest. I mamy ciemne tło, ale nie mamy dalej prezentacji. Sprawdźmy, co się dzieje. Ok, cannot, ok, ja po prostu skopiuję to i wkleję ponownie.
To znaczy ponownie wykorzystam GitHub Copilot do naprawy błędu, tym razem innego błędu. Ok, co się zmieniło? Tu została zmieniona kolejność akurat. Z tego, co widzę. Mamy zmienioną listę pluginów i mamy zarejestrowany language Prisma. No właśnie, to jest to, czego się spodziewałem, czy ten schema Prisma będzie obsługiwana. Tutaj się niestety nic dobrego nie podziało. Mamy yy, highlight kropka J S, które jest niezdefiniowane. Więc znowu spróbujmy fix. Chodzi o to, że highlight kropka J S to biblioteka javascriptowa, która pozwala nam mm, podświetlić składnię kodu i bez niej niestety nie będziemy mieć ładnie wyrenderowanego kodu. Zobaczmy, czy uda się to naprawić. OK, nowa zależność jest highlight kropka J S. Super. OK, i tutaj ten Prisma Language został, został zdefiniowany dla schematu, dla schema Prismy. OK, mamy tu keyword, type i literal. Dobrze, czyli wykorzystujemy, zdefiniujemy, w jaki sposób ta prezentacja, ta, ten kod ma być y, wyświetlony. OK. Mamy prezentację. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo fajne animacje. I tą ostatnią stronę w zasadzie moglibyśmy sobie poprawić, żeby nie była <laughs> niebieska. Dziwnym trafem jest niebieska, ale ok. Udało nam się stworzyć prezentację z wykorzystaniem Reveal kropka J S, Highlight kropka J S i z wykorzystaniem Perplexity A I. To tyle na dziś. Dzięki. Polub ten film, jeśli Ci się podobał, skomentuj i subskrybuj kanał po więcej. Dzięki.